Szanowni Państwo, fani polskiego rapu, miłośnicy prawdziwej historii muzyki. Dziś świat polskiego hip-hopu pogrążył się w niewyobrażalnej żałobie. Odeszła legenda, jeden z absolutnych pionierów gatunku, człowiek, którego głos i teksty kształtowały całe pokolenia. Rafał Pono Poniedzielski nie żyje. czterdzieści dziewięć lat. Ta wiadomość uderzyła w środowisko muzyczne z siłą pioruna, zostawiając za sobą falę niedowierzania, smutku i głębokiego szoku. Kto by pomyślał, że legenda odejdzie tak nagle, tak niespodziewanie? Informacja, która zmroziła krew w żyłach, pojawiła się najpierw w sieci, przekazana przez sam Zip Skład, a następnie potwierdzona przez osobę, która była z nim od samego początku, jego przyjaciela i muzycznego brata, Wojtka Sokoła. W jednej chwili internet zalała fala komentarzy od największych nazwisk polskiej sceny, od ikon, które z Pono dzieliły scenę, studio i kawałek życia. To nie jest zwykła wiadomość o śmierci. To koniec pewnej epoki, to pęknięcie w sercu polskiego rapu. Pono, Rafał Poniedzielski, to nie był po prostu raper. To był wizjoner. Człowiek, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, gdy polski rap raczkował, stał u jego kolebki. Razem z Wojtkiem Sokołem stworzył T P W C. Duet, który stał się synonimem autentyczności, twardych rymów i ulicznego przekazu. Ich współpraca to fundament, na którym zbudowano to, co dziś znamy jako polski hip-hop. Ale Pono to nie tylko T P W C.